Jak już mówiłem, w każdy zakątek postaram się dotrzeć. A tak też teraz z tej strony pokażę. A ten zamek ładnie położony. Dookoła woda, w centrum miasta. I liczne wycieczki pływające po tych kanałach, a od razu mogą się dowiedzieć, co to też przed nimi jest. Czy to z prawej, czy z lewej, czy na wprost. I tutaj ujęcie trochę z innej strony. Nie wiem, zobaczę zaraz, czy można tam wejść na jego dziedziniec. Czy to jest płatne, czy darmowe. Zaraz sprawdzimy to. Przez bramę, która robi wrażenie, wchodzimy na dziedziniec. A dalej stop. Trzeba nabyć bilet, żeby można zwiedzić te komnaty. O, legenda. Idę. Jednak płatne. Nie zabrałem z sobą portfela. Zbyt mało wziąłem na tą wycieczkę, żeby, żeby mógł wejść do środka i pokazać wam, co tam się znajduje.
A szkoda. Cóż, może jeszcze raz będziemy tutaj w Gent, to postaram się to pokazać. Na razie idę odszukać mojego rumaka i powoli e, będę się już kierował w stronę mojego statku, bo jeszcze odpłyną beze mnie. A bez portfela to ciężko by było mi się <coughs> dostać do kraju. Jedynie wziąłem na pięć euro, a to jest za mało, to tylko starczy na toaletę. A słoneczko wyjrzało. Aż milej. Mogę dalej zwiedzać. A, długi tramwaj. To idziemy teraz w dalszą podróż. Tak wygląda ten zamek, który chciałem wam pokazać, ale z... brak, brak kasiory nie pozwolił mi na dalsze zwiedzanie. Troszeczkę. O, wzięła mnie z prawej. Pięknie tutaj jest co robić w niedzielę. Można pospacerować po tym starym mieście. Ewentualnie przepłynąć się łódką. Ruszam dalej, nie blokuję. I nie ma żadnego płotu ogrodzenia i nikt nie wpada pod tramwaj. To dziwne. Ale ten świat jest dziwny i ciekawy. O, masa ludzi chodzi i jakoś nie ma wypadków po torowisku.
No i trzeba by było z przewodnikiem albo poczytać przewodnik, żeby dowiedzieć się o historii tego miasta. Bo tutaj coraz piękniejsze budynki, coraz więcej serca włożone przez architekta i nie tylko. No, komu to się chciało takie coś robić?